Jedną z podstawowych osi kampanijnych w wyborach parlamentarnych w Polsce niemal od czasów Jacka Kurskiego, który wymyślił dziadka z Wehrmachtu, była oczywiście proniemieckość rządu Donalda Tuska. Oczywiście dla obserwatorów sceny politycznej jest jasne, że Friedrich Merz, obecny kanclerz, nie pała miłością do Tuska, świadczy choćby o tym jego pierwsza wizyta w Polsce, podczas której zaproponował na tyle żenujące propozycje rekompensat dla ofiar II wojny światowej, że Tusk miał je odrzucić. No i teraz mamy dość podobny zgrzyt, ponieważ Tusk poinformował, że Polska może wziąć na siebie wypłatę rekompensat dla ostatnich żyjących ofiar III Rzeszy, które były zmuszone do niewolniczej pracy na rzecz hitlerowskiego przemysłu, i radzi Niemcom się pośpieszyć, jeżeli mają zamiar zadośćuczynić tym, którzy jeszcze żyją. Polski premier tym samym daje do zrozumienia, że to ostatni rok lub dwa, kiedy jeszcze można to zrobić, a ostatni świadkowie historii właśnie schodzą ze sceny. No i zyskuje tym na pewno polityczne punkty i bardzo utrudnia działania swoim przeciwnikom, którzy nie będą mogli, jak niegdyś publicyści prawicowi, gdy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, powiedzieć teraz do Tuska für Deutschland, ponieważ sami jako rząd Prawa i Sprawiedliwości nie zrobili w zasadzie nic, aby uzyskać od Niemiec rekompensaty. A to postawi władze w Berlinie w bardzo trudnej sytuacji.